Witamy ze Szczecina. Trwa 32. edycja turnieju Invest in Szczecin Open, a my w naszym studiu zapraszamy na tenisowe rozmowy by Recman. Pierwszym gościem Filip Pieczonka. Dzień dobry, Filip.
Witam, witam bardzo serdecznie.
Uczestnik turnieju, chociaż jesteśmy po eliminacjach singla. Od tego zacznę, bo debla sobie zostawimy na później. Jakie wnioski? Bo cały czas próbujesz, oprócz tego, że grać debla w głównych turniejach, chwytać się tych eliminacji, szukać szans. Przegrałeś z człowiekiem, którego nie tak dawno pokonałeś.
No cały czas próbuję. O, tak, grałem ostatnio tego Czecha chyba miesiąc temu właśnie w Czechach. Gram ostatnio dosyć dobrze w singla, bo zagrałem już parę meczów na tym poziomie challengerowym. Lecz myślę, że troszkę wczoraj siłowo nie dojechałem na tym meczu, bo ostatni okres był dosyć bardzo intensywny. Jeśli chodzi o granie, wygraliśmy turniej w Porto, później z Porto od razu się przetransportowaliśmy do Hiszpanii. Tam zagrałem mecz singla praktycznie wychodząc z samolotu.
Mhm.
Później zagraliśmy w debla razem z Szymonem do czwartku, do wieczora. Później musieliśmy wracać już w piątek, bo wiedzieliśmy, że się dostaliśmy tutaj do Szczecina. No i tak troszkę podróże były niesprzyjające, bo leciliśmy do Warszawy, później ja z Warszawy autem do Gdańska się przepakować, jakieś rakiety świeże dostać i o 16 w sobotę tutaj przyjechałem i byłem o 21, no i patrzę, pierwszy mecz. Troszkę pechowo, lecz miałem swoje szanse w singlu, których po prostu nie dociągnąłem, no i przeciwnik domknął mecz i nic już nie mogę z tym zrobić.
A z czego, Filip, wynika taka intensywność? Ja wiem, że jesteście młodzi, jesteście głodni grania, punktów, zarobków, tego, żeby iść do góry, bo jesteście już coraz bliżej tej czołowej setki deblistów z Szymonem. To wynika z tego, że tak dobrze wam idzie, że nie chcecie się zatrzymywać i gracie po prostu bardzo dużo, bo mam czasami wrażenie, że wy gracie, tak jak mówisz, tydzień po tygodniu, tego odpoczynku jest mało.
No tak, no tak jak od początku zakładałem z Szymonem, że czas nas trochę goni przez ten wyjazd do Stanów. Na początku myślałem, że już nie pojadę, ale właśnie muszę wrócić. Także dlatego gramy cały czas z tygodnia na tydzień, ale też mamy takie dobre flow ostatnio z Szymonem i chcemy to wykorzystać, bo jak nam troszkę nie szło, zrobiliśmy tydzień przerwy, później polecieliśmy do Sofii, tam przegraliśmy w ćwierćfinale, ale dosyć blisko, no i później już polecieliśmy do Porto, wygraliśmy turniej, no i tak powiedzieliśmy, dobrze, no to musimy przycisnąć, bo znowu mamy gierkę, także No cały czas tak z tygodnia na tydzień próbujemy.
Mhm.
Jesteśmy ze sobą prawie jak tacy bracia, bo nie widujemy swoich rodzin teraz ostatnio. Także, a po drugie, no ten ranking nas cały czas motywuje, cały czas z tyłu głowy mamy, że może do tej Australii byśmy się dostali, gdzie to dla nas jest takie spełnienie marzeń i to nas tak napędza, żebyśmy cały czas grali.
Mhm. A są na to realne szanse? Jak to się układało, nie wiem, historycznie, jak to było w tym roku? No mistrzem oczekiwania na wejście jest Karol Drzewiecki, także myślę, że on kilku dobrych rad może wam udzielić rankingowych.
Myślę, że moglibyśmy się go podpytać oraz Piotrka Matuszewskiego, bo oni się parę razy właśnie tak podostawali.
Mhm.
No myślę, że potrzebowalibyśmy jeszcze trzech dobrych challengerów. Nie ukrywam, że byłoby fajnie wygrać dwa challengery, w jednym zrobić jakiś finał.
Mhm.
W Europie są 125 w październiku, na które chcę przylecieć ze Stanów. No i tam będzie ten moment taki kluczowy, żeby zobaczyć, czy nam się to uda, czy nie, bo ja w listopadzie prawdopodobnie będę musiał w Stanach grać sam. Szymon też będzie musiał pewnie kogoś znaleźć. Także no zobaczymy, co następne dni pokażą. Mam nadzieję, że w Szczecinie pójdzie nam jak najlepiej.
Co jest najmocniejszą taką cechą, co jest najmocniejszym punktem repertuaru Kielan Pieczonka?
No myślę, że serwis. Myślę, że serwis, bo jesteśmy duzi i u nas jest to podstawa w naszej grze, żeby serwis funkcjonował i myślę, że jak nam serwisy funkcjonują, to obydwaj się napędzamy, wtedy lepiej returnujemy, jesteśmy pewniejsi siebie na siatce i taki tandem deblowy się tworzy wtedy, jak te serwisy nam chodzą.
Bez zaskoczeń. Mam wrażenie, że to losowanie wasze w pierwszej rundzie wcale niełatwe, powiedziałbym. Luz i Zeballos, na szczęście nie ten Zeballos, który wygrał właśnie US Open. Już się jakoś przygotowywaliście pod tą konkretną parę, czy zgodnie z tym, o czym rozmawialiśmy kilka tygodni temu w Poznaniu, powiesz mi, że głównie koncentrujecie się na sobie, no bo jeżeli wy będziecie grali swój tenis, to pewnie rywal będzie miał trudne zadanie.
No my cały czas bez zmian, nie patrzymy tak naprawdę, z kim gramy, nie patrzymy na numerki. Parę razy w tym roku już dowiedliśmy to, że nie boimy się numerków. Tydzień temu wygraliśmy z 45. deblistą świata w Sewilli.
Mhm.
Także skupiamy się tylko na sobie, dobry trening, wypoczynek przed meczem. No i jak oczywiście najlepsze nastawienie, a granie przed polską publicznością jest jeszcze dodatkową motywacją dla nas i mamy nadzieję, że wypełnią się trybuny na jutrzejszym meczu.
Jeszcze nie na korcie centralnym, ale być może to dodatkowa motywacja dla was, bo generalnie jesteśmy na największym turnieju męskim w Polsce, takim turnieju, do którego wszyscy się porównują, wszyscy w Polsce i bardzo wiele podobnych imprez za granicą, więc myślę, że mecz na korcie centralnym któregoś dnia to by była fajna nagroda.
No najwyraźniej musimy na to zapracować i wygrać pierwszą rundę, także to jest dla nas dodatkowa motywacja, bo wiemy, jak magicznie jest na korcie centralnym w Szczecinie po tamtym roku.
No i co? I mam nadzieję, że uda się przejść pierwszą rundę i na następny dzień w czwartek pokazać się na korcie centralnym.
Filip, szczerze w to wierzymy. Powodzenia.
Bardzo dziękuję.